Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Might and Magic 7. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. Zacznijmy w ogóle od tego, żeby się wyspać, bo odpoczynek w tej grze jest podstawą odporności i tak dalej. Dobra. Zróbmy sobie przede wszystkim zapis profilaktyczny przed samą rozgrywką. Zapis przed odcinkiem już mam, ale mimo wszystko zróbmy go sobie, bo tak. Dobra. Tu mamy wejście do twierdzy. W sumie możemy zrobić sobie, bo tu stoi ten tytan cały śmieszny. Możemy sobie wejść w to miejsce. W to miejsce możemy sobie wejść właśnie od tej strony. Będziemy mieli całą południowo-zachodnią część, cześć kolego. Pozbytą, dobra. No tak, też cię lubię, stary. Dobra. Tutaj chłopaki się nam przydadzą, więc tak. 40, no brawo, Pawuloniasty, kurde, dobre rzuty są. 10, 61, 22. Aha. Taka mała odmiana w walce z tymi. Po walce ze smokami. Szybciej to idzie. O, następny do golenia. Spokojnie. Auć. O, dobra, no i tutaj nic nam nie zrobił takiego poważniejszego. Aha, dobra, dobra. 34, 59. No i do... No i 2, serio, no dobra. Bierzesz. Coś tam było, nic nie było. Dobra, czekajcie, wiecie co? Niech ten trójząb i tą pałę wezmą. Powolniasty to musi mieć, kurde, na ten, na przedmioty miejsce. Okej, wiecie co? Zacznijmy spalać.
Ała! Tu jest, tu, o Boże, dwóch tytanów. Okej, ja się wycofuję w takim razie. To nie było za mądre. Dobra. Zróbmy to inaczej. Dobra, nie, z nimi to trzeba rzeczywiście ewidentnie walczyć wręcz. Dobra. 22. Auć! 71, nieźle! <laughs>
Naprawione.
Dobra, naprawię tutaj.
Naprawione.
Dobra. 17. Auć. 64. 28. 4. W razie W. 37. Wiecie co? Nie. Trzeba na tego tytana, kurde, po prostu atakować i tyle. 61. Bo tu się wcina ten tytan burz między wódka zakąskę, widzicie? I on tutaj jakby zbiera cięgi, a nie powinien. No proszę, Pawlon 39 zadał mu. Jaja. 64. Zwykły tytan, kurde, to będzie ten, prosto. No, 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 no.
Naprawione. Naprawione.
Nie ma miejsca.
Tak to się kończy. 22, no, dobra, 28. 56, dobrze. Okej, ten ucieka, więc możemy spokojnie. Dobra. Patrzę, czy jest coś do zebrania, nie ma, dobra. Tytan burz. On jest może nie prosty, ale on jest coś tak mniej więcej, mi się wydaje, poziom życia smoka.
No, całkiem, całkiem. 53. Jeszcze 7, ała. Dobra, ktoś oberwał.
Nie ma miejsca.
No to przykro mi, będziesz chodził po prostu zepsutą laską, cokolwiek ona ci w ogóle daje. Mhm.
Nie wiem jak.
Nie wiesz jak.
Naprawione.
Na szczęście pan Wulon wie jak. No i dobrze. Buty. Co to za buty? Plus 8. Dobra, moja główna postać już będzie w takim razie nosiła te przedmioty, bo to... Okej, kim ty jesteś? Jesteś zwykłym tytanem burz. Dobra. Ja proponuję się w tym momencie wyspać, bo tak mówię ja. Jarząbek. No chodź tu, gościu. Tu też jest ciekawego. A nie, tu był ten łuk, przepraszam. To wiecie co?
Naprawione.
Właśnie.
Naprawione. Nie ma miejsca.
Kurde, czekajcie, bo to trzeba zrobić tutaj miejsce właśnie. A takie pierdółki.
Naprawione.
Tutaj nosisz, bo to się tobie to jest twoje narzędzie pracy, nie? Ktoś oberwał znowu.
Naprawione.
No jeszcze jedna seria i będzie dobrze. O, pierścień. Na sprzedaż. Filozoficzny odcinek, kurde mo. Dobra, póki możemy, póki... Powiedziałem, póki możemy.
Naprawione.
Właśnie. Naprawione. Okej, to jest ten etap już w tym momencie, moi drodzy, w którym... Czekajcie. Chodźmy na północ może. Albo nie, bo tutaj będzie nam tutaj kolega Tytan. Mam nadzieję, że zwykły. To jest Tytan Burz. Okej. Aha.
Naprawione.
3, 9, 76. Dobra, Pawulon, leczysz. Osied, osied, osied! Oberwiemy! O, na szczęście chyba nie, dobra. Nie było tak źle. 44. No. Dajesz, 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 kurde. Dobra. Odczynnik. Pewnie jakiś shit, znając życie. No dobra, zobaczymy. Tak czy siak. No tutaj też może. Dobra, jest okej.
Naprawione.
Sprawdźmy, czy każdy ma ten naprawione wszystko. Tak, raczej tak. Dobra, ja chciałem iść na górę, tak? No to chodźmy na górę. O, proszę, tytan. To będą pewnie smoki. O kurde, rzeczywiście.
Dobra, zróbmy to w ten sposób. Chodź tu, gościu. E? Dobra, nie, wiecie co? Załatwmy te smoki. Najpierw przyjemność, potem... Znaczy najpierw obowiązek, potem przyjemność. No, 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 no. Dobra, już mogę. Okej, zapisz. Jest profilaktyczny. Mhm. Lecimy na smoki, panie. Pytanie, co będzie pierwszy, czy czerwony, czy kurde... Ten... Zielony! No dobra, niech będzie i zielony. Nie ma tego złego. Zielone są najprostsze. Zielone są praktycznie poziomem zdrowia dorównują tytanom. Tylko i wyłącznie. Dajesz, kurde. Aczkolwiek nie polecam do żadnego smoka podchodzić w zwarciu. Raz, że on sobie lata, więc to tak też nie do końca nie jest za dobrze. Ciężko się z nim walczy, a po drugie co? Po drugie on sobie lata i zadaje takie obrażenia w walce wręcz, że żadna po prostu żaden potwór po prostu tego znaczy żadna postać nie wytrzyma w walce wręcz ze smokiem, no chyba że, no nie wiem, jakoś super jest dopakowana przedmiotami, znaczy może nie przedmiotami, ale na przykład jakimiś buffami. Znaczy, jeżeli tu będzie drugi smok, to kurde chętnie się z nim zmierzę w zwarciu.
Znaczy trzeci w sensie, nie drugi. No póki co to tam dajemy radę. Dobra, jest. Po smoku. Dwuręczny miecz. Dwuręczny miecz. Ciekawe, co to za dwuręczny miecz. Dobra, halabarda i dwuręczny miecz. Potężna halabarda plus 10, dwuręczny miecz plus 8. No to tak można sobie ten, nie? Plus 13, to jest nasza akurat... W ogóle na tą broń trafiliśmy bardzo fajnie, bardzo wcześnie, bardzo szybko i generalnie z bronie plus, powyżej plus 10 to jest krap. Znaczy to jest dobra sprawa. O, zbroja. Zbroja pyta plus 28. Nie bierzemy jej, bo jest nam do niczego potrzebna. Tu były
Zrobione.
pieniądze, zbroja, kolejna zbroja, obrażenia plus 10, różdżka i hełm. Pawluna nie chce zawalać, ponieważ on nam przedmioty naprawia i potrzebuje mieć miejsce w ekwipunku na to, żeby po prostu móc te przedmioty naprawić. No dobra. Dobra, jeszcze 5 minut i tam, czy tam 10 minut będziemy kończyć. Aha, tak, chodź. Chodź tu, mówię, kurde. Do kumpli mnie zaprowadził. Nie, ja się tak nie bawię. Chodź tu. No. No słucham. Jakie są pana argumenty w tej sprawie? Pan jesteś zwykłym tytanem, tak? Czy burzowym? Tytanem zwykłym, no to kurde. Jezu.
Mam 11 racji żywnościowych. Ała. Dobra, zejdźmy tu może tutaj w tą stronę. Przekonajmy się, że tu nic nie ma. Nie, są tytani. Burz i krwi. Okej. No, powolon z grubej rury leczymy. Dobra, nie, ja tutaj muszę się odpocząć. Bo nie mam... O, przyszedł, dobra, no to lecimy. Przed odpoczynkiem jedna walka i kurde koniec. Czy coś... Aha, to by się...
Naprawione.
Nie ma miejsca.
W ogóle dużo przedmiotów tutaj zdobędziemy w tej twierdzy. Rubin, odczynnik, Jezus. To jest chyba jeden z najwyższych odczynników do czerwonych eliksirów, czy eliksirów zdrowia. Napraw sobie zbroję.
Naprawione.
Dobra, idziemy w tą stronę, proponuję. Chociaż nie. Wiecie co? Zrobimy tutaj sobie odpoczynek. Nawet na ich widoku będzie zabawnie, hehe. Dobra, idziemy. Ała! Dobra, bijemy najpierw tego. To są dwa zwykłe tytany, to kurde. Szybko pójdzie. Przy naszych umiejętnościach to jest spacerek. Auć! Dobra, dobra. Momencik, momencik, momencik.
Naprawione.
Bo tu mamy do czynienia. Właśnie.
Nie ma miejsca.
Naprawione.
Bijemy.
Naprawione.
Ktoś zauważył. Że nie ma jego kolegów. A tym ktoś jest Tytan Bush. Okej, dobra. Podejdźmy do gościa, nie będę się tutaj z nim kurde walił. To będą pewnie smoki zająć życie, więc trzeba najpierw tego tytana się pozbyć. Pawulon! Leczysz. No kurde, wreszcie podejdźcie, no no. Błagam. Kurde, 42. Au! Co to otrzymałeś? Jaki status? Brzydki? Aha. Tą swoją lagą.
Nie ma miejsca. Naprawione.
Nie ma miejsca.
Nie ma miejsca. Musisz mieć te
Naprawione.
Nie ma miejsca.
miecze swoje, kurde, ten... sprawne, bo nimi operujesz. To jest twoje narzędzie pracy. Dobra. O, kurde, 62. Trzeba uważać, Pawulon za chwilę padnie nam. Jak padnie nam Pawulon, to się skończy rumakowanie. Okej. 3 punkty. Tak słabo. Mhm. Dobra, na szczęście mamy. To czuć go do cholery. Okej. No! Padło, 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 dobrze. Jezus. No ja się kurde głupi zastanawiam, o co tutaj chodzi. Dobra. Wychodźmy szybko. Wychodźmy szybko i kurde do tego, do lekarza. Au, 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 au. Dobra.
Okej, moment, moment. Kto ma jakieś tam do naprawienia coś? Masz dużo do naprawienia, bo jesteś martwy. Wiadomo. Dobra. Dobra wiadomość jest taka, że mamy trochę tutaj tą część poczyszczoną. Tutaj jeszcze będziemy się czyścili. Kurde, zapomniałem, że ten krwi tam jest, tylko że on się kurde przemieścił w inną stronę. I cholera teraz dziadyga sobie ten się skitrał w innym miejscu, a ja się biłem z tym tytanem burz i no, mniejsza o to. Coś powiedzieć, że i tak, i tak dobrze mi szło. W ogóle popatrzmy sobie na doświadczenie nasze, proszę bardzo, możemy do 42 poziomu już awansować, mimo że nie wyczyściliśmy całej twierdzy. To o czym świadczy, moi drodzy? Tak jest, Tytani i... Czy ja dobrze idę? Średnio najeża. Wiesz co? Tak będzie szybciej. Tytani, jak już mówiłem, i smoki są potworami, które dają masę doświadczenia. Szkoda, że w tej grze nie ma odpowiednika Dragon Sand. W sensie takiej mega lokacji, która by dawała po prostu
Jak możemy wam pomóc?
masę 150 tylko? <laughs> Za co?
A światłość.
Okej.
Naprawione.
To mnie intryguje. Czemu 150 tylko wzięli sobie za wskrzeszenie? No nieważne. No nieważne. Co ja mówiłem? Aha, szkoda, że tutaj nie ma takiej lokacji, takiej właśnie mega. Z takimi wysokopoziomowymi potworami właśnie jak było Might Magic 6, że Można było tam podekspić sobie. W ogóle Might Magic 6 miał bardzo pod tym względem fajną, klimatyczną właśnie miejscówkę pod tytułem właśnie wspomniana wyżej przeze mnie lokacja z potworami, czyli pustynia Dragon Sand. Wszyscy w grze mówili, że jakie to niebezpieczne, że tam żyją smoki, tytani, że tam nikt nie wraca z tego, nie? I tam jest tylko piramida, nikt nie wie, o co chodzi w tej piramidzie, nie? I tak wszyscy, kurde, nas straszyli, straszyli. A jak przyszło co do czego, to smoki dawały, tytani dawali dużo doświadczenia. A piramida, a cóż, kto oglądał, ten wie, o co chodzi. Zresztą kto grał, ten wie, o co chodzi z tą piramidą. No dobra, oczyśćmy może sobie tą część. Ja trochę się tak zapędziłem na północ tutaj, ja tu widzę, że jest masa jeszcze do pokonania dziadostwa. Dobra, zróbmy to po prostu w ten sposób, że no to będzie najlepszy pomysł. Oczyśćmy ten po prostu teren na zachodzie cały. No ale to w następnym odcinku. Ja tu robię zapis, moi drodzy. I widzimy się w następnym odcinku. Ja bym Julius Vandelf, to było Might Magic 7 do następnego odcinka. Na razie. Cześć.